Cześć. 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 Już miesiąc zeszedł, psy się uśpiły i coś tam klaszcze za borem. Pewnie mnie czeka mój Filon miły pod umówionym jaworem. Nie będę sobie warkocz trefiła, tylko włosy zwiążę splotane, bo bym się jeszcze bardziej spóźniła, a mój tam tęskni kochany. Prowadź mnie teraz, miłości śmiała, gdybyś mi skrzydła przypięła. Przypięła. Skrzydła przypięła. Żebym najprędzej bór przeleciała, mego Filona ścisnęła. Oto już jawor. Nie masz miłego. Widzę, że jestem zdradzona. On z przywiązania żartuje mego. Kocham zmiennika Filona. Pewnie on teraz koło bogini swej czarnobrewki Dorydy rozrywkę sobie okrutną czyni kosztem mej hańby i biedy. Pewnie jej mówi, że obłądzona wpieram się w drzewa i bory i zamiast jego białego łona ściska mnie czułe jawory. Teraz, wracając do domu, nauczać będę moją przygodą, żeby nie wierzyć nikomu.
Ale któż zgadnie? Przypadek jaki dotąd zatrzymał Filona. Może on dla mnie zawsze jednaki. Może ja próżno strwożona. Lepiej mu na tym naszym jaworze koszyk i wieniec zawieszę. Jutro paść będzie trzodę przy porze. Znajdzie, jakże go pocieszę. O nie! On zdrajca! On u Dorydy! On może teraz bez miary na sprośne się z nią wydał nie wstydy, a ja mu daję ofiary. Co teraz było? Widziałam wczoraj, jak na nie mrugał. Potem coś cicho mówili. Pewnie to dla niej kij ten wystrugał, co mu się wszyscy dziwili. Tłukę o drzewo ten koszyk miły. Rwę wieniec, którym splatała. Te trzy kawałki będą świadczyły, że z nim na wieki zerwała.
O popędliwa! O ja niebaczny! Lauro! Poczekaj, dwa słowa. Może występek mój nie tak znaczny, może zbyt kara surowa. Jam tu przed dobrą stanął godziną. Długo na ciebie klaskałem. Gdyś nadchodziła, między chrościną na umyślnie się schowałem, chcąc tajemnice twoje wybadać, co nie będziesz mówiła. A stąd szczęśliwość moje układać. Ale czekałem zbyt siła. Pierwsze twe skargi odory były. Sądź o mnie, Lauro, inaczej. Kogóż by wdzięki tamtej wabiły, kto cię raz tylko obaczy? Prawda, że czasem z nią się bawiło, mając znajomość od długa. Ale kochania nigdy nie było. I już ten kocha, co mruga. Oto masz ten kij. Po nim znamiona niebieskie, gładko rzezane. W górze zobaczysz nasze imiona, obłędnym węzłem związane. Cóżem uczynił, byś mię gubiła przez twój postępek tak srogi? Czyliż dlatego, żeś ty zbłądziła, ma ginąć Filon ubogi?
Daj już spokój tym troskom i zrzędzie. Ja cię niewinnym znajduję. Teraz mój Filon droższy mi będzie, bo mnie już więcej kosztuje.
Teraz mi Laura za wszystko stanie! Wszystkim pasterkom przodkuje i do gniewu ją wzrusza kochanie. Dla miłości daruje.
Nie wiem, a jedna się Dorys wyłączyć miała. Jej pierwsze miejsce naznaczę. Na to wspomnienie drżę zawsze cała. Cóż, kiedy cię z nią obaczę?
Dla twego, Lauro, przypodobania przyrzekam ci to na głowę. Chronić się będę z nią widywania, żadną nie wnidę rozmowę.
Czymże nagrodzę za te ofiary? Nie mam, prócz serca wiernego. Jedne ci zawsze przynoszę dary. Przyjmij je, jak co nowego.
Któż by dla ciebie nie zerwał węzły przyjaźni, co mię nęciły? W twej pięknej twarzy uwięzły wszystkie nadzieje mojej siły. Gdyby mi Akast dawał swe wrogi ze złotem swojej izmeny, rzekłbym: Akaście, tyś jest ubogi, bo moja Laura bez ceny. O światło moje w pośród tej nocy, zagrodo mego spokoja, ty jeszcze nie wiesz o twojej mocy, a ja czuję ją. O moja!
Połóż twoją rękę, gdzie mi pierś spada. Spada. Czy czujesz to serca bicie? Za uderzeniem każdym ci gada, że cię tak kocha, jak życie.
Daj mi ust, z których i niepokoje, i słodycz razem wypływa.
Pokażcie się.
Tą drogą poślę zapały moje, aż gdzie twa dusza przebywa. Ściśnij twojego Lauro Filona.
Nie może tak być. Może.
Ja cię przycisnę wzajemnie. Serca zbliżone łonem do łona rozmawiać będą tajemnie.
Ty mnie daleko ściskasz goręcej, a ja cię tylko dotknęła. Nie, przeto Filon, kochasz mnie więcej. Miłość mi siły odjęła.
Filonie, czy widzisz wschodzące zorze? Już to drugi raz kurpieje. Trochę przypuchło babie na dworze. Matka wstała, truchleje.
Żal mi cię puścić, nie śmiem cię trzymać. Kiedyż przyspieszy czas drogi, gdy z moją Laurą i słodko drzymać i bawić będę bez trwogi.
Miesiącu, ja już idę do domu. Jeśli by kiedy z Dorydą Filon tak trawił noc pokryjomu. Nie świeć, niech drżej. Będę za kulisami. No.
Brunetki, blondynki, a wszystkie was dziewczynki.
Barbara.